Mój ulubiony popcornik. No dobra, słuchajcie. Siemaneczko! <laughs> Haha. Nie było mnie tutaj 100 lat, a dokładnie to 9 miesięcy. Także szybciutko chciałem się z wami przywitać, powiedzieć co i jak tam. I tak, na pewno tytuł odcinka was zaintrygował. Nie wiem, kiedy wy go oglądacie, no bo <laughs> skoro przez 9 miesięcy nie udało mi się skleić żadnego filmu, to myślę, że i z tym może być problem, ale mam trochę zawzięcia teraz na to, stwierdziłem, że kurde, muszę to zrobić. Dlaczego? Dlatego, że nie mam dużo subskrypcji, nie mam nawet 1000 subskrypcji, ale ostatni film, który nagrywałem no jakiś czas temu, te 8-9 miesięcy temu, który wylądował na YouTubie, to wtedy subskrypcji było około, nie wiem, 600-700. W tej chwili jest 900 tam ileś. No i stwierdziłem, że skoro z każdym tygodniem jakaś tam subskrypcja wlatuje i tak dalej, no to fajnie byłoby coś dla ludzi, którzy jednak czasem na to patrzą, coś nagrać, no ale też i dla samego siebie, no bo przecież nic nie robię, nie? Kto tutaj jest po raz pierwszy albo kto gdzieś tam znalazł YouTube'a, a nie do końca kojarzy, to zapraszam na Instagrama. Tam się dzieje na pewno dużo więcej, tam na pewno możecie zerknąć jakby więcej aktywności niż tutaj na YouTubie. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, dlatego że po prostu no, wentylacja w kasku plus to, że wydech jest dość głośny, to może być ciężko. No i co? Yamaha fz1 to jest mój motocykl, aż mi bieg nie chciał wskoczyć z tej radości. Nie, tak naprawdę to przez to, że tą policję zobaczyłem. Więc tak, Yamaha fz1 to jest motocykl, którym teraz śmigam. Kupiłem go niedawno z Knight Riderem.
Bardzo fajny sprzęt, jestem mega zajarany. Nie sądziłem, że przesiądę się na litra, a jednak tak wyszło. Sprawdzaliśmy parę różnych motocykli, między innymi KWZ 750, na której nie czułem zbyt... W zasadzie nie czułem żadnej różnicy do FZ6, którą miałem porobioną, jak zresztą ci, którzy śledzą kanał, to wiedzą, co tam w motocyklu było grzebane i w jakim stanie ona była robiona. Także naprawdę fajny motocykl, mam nadzieję, że służy nowemu właścicielowi i jest zadowolony, tak jak ja byłem. Ale mam z nim jakiś tam kontakt, więc wiem, że jest ok i bardzo się z tego cieszę. Cóż, później szybka przygoda z KTM-em, trochę zarażony przez Knight Ridera. Śmialiśmy się, że ten sezon to będziemy latać po lasach tymi supermociakami i tak dalej, że będzie fajnie, super ekstra. Po czym ja stwierdziłem, że to nie do końca mój klimat, za dużo użytkuję motocykla na dojazdy do pracy, na takie rzeczy, żeby takim supermociakiem ganiać. Nie było to dla mnie do końca komfortowe. Natomiast Knightcik też się przesiadł na R1, więc później to już wyszło, że jednak no jak sprzedaję supermoto, to szukamy czegoś, żebym go dogonił, tak? Nie no, wszyscy się śmiali oczywiście, że to będzie R1, że pójdę jako taki kseroboj za Knightem. No ale wiadomo, że ja jestem sercem zawsze za nakedzik, a nie tam jakąś szlifierą. Także jest jak jest. No i co? Tytuł odcinka dość wymowny, ale mam nadzieję, że zaraz wam go szybko wyjaśnię. Chcę też nagrać taki film, żeby nie było za bardzo żadnych cięć, bo wiecie, że jestem strasznym amatorem, jeśli chodzi o montaż. No i tak, jeśli chodzi o kwestię tego wymownego tytułu, no to sprawa wygląda w ten sposób, że po prostu nie mam na to za bardzo czasu, nie mam na to za bardzo skilla. Mam nadzieję, że to się trochę zmieni. Mam zamiar potrenować, jeśli chodzi o kwestię jakiegoś tam montażu, do dogrywania wszystkiego, ale też nie mam za bardzo wiele do powiedzenia, jeśli chodzi o jakieś tematy wokoło motocyklowe, a jeśli się coś takiego trafi, to na pewno wam nagram. No, stwierdziłem, że taki film jak ten jest potrzebny ze względu na to, że po prostu dawno mnie tu nie było. No i ci, którzy jakby no chcą to oglądać, no to fajnie, no chwała wam za to, bardzo dziękuję. Ja też będę miał jakąś pamiątkę, także wrzucę taki film. Natomiast jeśli chodzi o dalszą działalność na YouTubie, to raczej bym się ograniczał do tego, że będę nagrywał jakieś takie wrzutki z jazdy naszej, czyli jak uda mi się gdzieś tam z kimś spiknąć. Teraz ziomeczek Tomo 200, pozdro 600, zrobił prawko ostatnio, także pomagałem mu przy zakupie motocykla nowego. Jego szwagier z kolei, Zbychu również pozdro, też niedawno kupił motocykl, też z moją pomocą, nieskromnie powiem, i mają naprawdę fajne sprzęty. Jedna to jest Hornecik 600, druga to jest FZ6.
trochę starsza niż ja miałem, ta S1. Także fajne sprzęty, można razem pocisnąć jakąś wycieczkę czy coś, więc jeżeli jakiś content się pojawi, to nagram, nic na siłę. Ja to mówię, robię bardziej dla siebie i na pamiątkę niż po to, żeby gdzieś tam nie wiadomo za czym gonić. Tym bardziej, że no ten temat motocyklowy, no to jest dość jednak wąskie grono i nie da się tego robić po to, żeby, nie wiem, mieć sponsorów czy chuj wie co. No ja mam GoPro sponsora, tak? To oczywiście żart. Po prostu motocykl, który kupiłem od Tomka. Tutaj <laughs> kolejne pozdrowienia do Juniora. Sprzęcik, który od niego kupiłem, no to właśnie sprzęt reklamowy GoPro. On jakby działał na zasadzie takiej, że był pokazywany, siemanko, był pokazywany na targach różnych sportów ekstremalnych, motocyklowych i tak dalej, właśnie jako motocykl wystawowy, ze względu na to, że no Tomek z GoPro współpracuje. No i naklejki zostały, dołożyłem tylko swoje papryki i podoba mi się to, więc jest ok. Na razie nie zrywam. Mam nadzieję, że GoPro nie będzie miało mi tego za złe, a nawet, że zobaczy ten materiał, powie, kurde, nagrywa siódemką, dajmy mu ósemkę, nie? A, masz jeszcze GoPro Maxa, to może zrobisz jakiś fajny kontencik. <laughs> No oczywiście śmiechy, chichy. No, ale jeśli chodzi o kanał, no to chcę nagrywać jakieś rzeczy typu właśnie krótkie przeloty, gdzieś tam jak coś razem poginamy z chłopakami, do tego dołożone trochę muzyczki i wszystko bardzo fajnie. Także tego możemy się bardziej spodziewać na tym kanale. Natomiast no, na Instagram często wlatują w ostatnim czasie jakieś takie przelotki, jak coś tam się gdzieś wydarzy, czy to w relacji, czy to po prostu na wallu, powiedzmy, instagramowym się znajduje. Można było ostatnio zauważyć, że trochę odgruzowałem garaż, ponieważ jak mój tata kupił samochód, ja się wyprowadziłem z domu, to <laughs> garaż trochę został przejęty, więc żeby zmieścić tam moje sprzęty, musieliśmy trochę to uprzątnąć. Także Papryqa Garage 2.0 reaktywacja postępuje, do tego pozdro Mars RWB, ziomeczku, braciszku mój kochany, jest graficiarzem, który troszeczkę działa w tym klimacie i ma naprawdę kozackiego skilla i stwierdził, że fajnie do portfolio będzie mu pasował wrzut na mojej ścianie, właśnie Papryqa Garage, i już od ostatniego czasu tworzy projekcik dla mnie, także jestem też mega zajarany, bo to, co widziałem, jakie są pomysły na to, to jest naprawdę przekocur. Jak to wleci na moją ścianę, to ja rzucam w ogóle gastronomię i zaczynam się brać za motocykle na poważnie, nie wiem. Otworzę warsztat, zatrudnię jakiegoś kozaka mechaniora, bo wiadomo, że ja to jestem leszcz. Także spodziewajcie się niespodziewanego. <laughs> No, ale generalnie tak sprawa wygląda. Mamy sobotę, piękną pogodę, popołudnie, znaczy popołudnie, południe w zasadzie, bo jest po 12. Ja lecę na mały spocik tutaj u nas w Warszawce. Jest taka grupa motocyklowa, którą możecie znać gdzieś tam z innych moich filmów.
Nie ukrywam, że tam za bardzo z nimi nie latam, raczej rzadko się to dzieje, ale jak mam czas i jest możliwość, a akurat jadę coś załatwić do centrum, więc mogę zboczyć kawałek i podjechać do nich na zbiórkę, bo tworzą dzisiaj otwarcie sezonu, także pewnie w ten film, jak nie w ten film, bo będzie za długi i zbyt przegadany, to wrzucę to po prostu w oddzielnym filmiku kilka jakichś tam przebitek z tego, jak śmigamy. No i tyle, nie? Tak to mniej więcej widzę. Jak to będzie, to się okaże <laughs> w praniu tak naprawdę. No ja generalnie, aj, ciągle te światła. Ja generalnie, tak jak mówię, no planuję porobić jakieś takie porządki, jeśli chodzi o materiały, czyli wrzucę to i od tego momentu może coś tam gdzieś co jakiś czas się pojawi, także zapraszam serdecznie do subskrypcji. A poza tym, no to co? Lata się, lata się. Pogoda jest, COVID powoli nam daje trochę więcej swobody, więc mam nadzieję, że sezon się tak naprawdę otworzy, a nie będzie tylko tak pyrkał co i trochę. Żadnych fajnych otwarć sezonu w tym roku nie było, żadnych targów nie było. Nie było się gdzie tak naprawdę spotkać z tymi wszystkimi ludźmi, znajomymi, z którymi się na co dzień ma kontakt w internecie, a później jak przychodzi co do czego, to trochę ciężko się złapać, szczególnie jak się jest gdzieś z różnych rejonów Polski, a czasami to nawet z ludźmi z jednego miasta jest się ciężko złapać, każdy praca, każdy gdzieś tam goni. Teraz nas to troszeczkę uziemiło wszystko. No i zobaczymy, jak to się w przyszłości wszystko wyklaruje. Mam nadzieję, że będziemy jeździć coraz więcej i będzie można parę fajnych rzeczy zrobić w tym sezonie i niekoniecznie chodzi o nagrywki, ale po prostu o to, żeby można było powiedzieć, że sezon był udany, że zrobiło się co się mogło zrobić. Ja chciałbym na pewno jakieś torowanko uskutecznić, bez znaczenia, czy to będzie torowanko na pitbike'u, czy to będzie torowanko na moim motocyklu. Po prostu wiem, że to mi może pomóc trochę podszkolić się, złapać skilla, więc taki jest plan, tak chcę zrobić. A jak to będzie finalnie, to zobaczymy, czas pokaże. Także dobra, ja się z wami żegnam cieplutko tutaj, bo nie ma co przeginać. Nie chcę też, żeby ten materiał z tym gadaniem, którego <laughs> nie za bardzo lubię, bo to nawet szczerze powiem u innych mnie nudzi, jak mam oglądać, jak ktoś jeździ i ciągle gada. Także trzymajcie się cieplutko. Udanego tygodnia, bo mam nadzieję, że jak film nie wleci dziś bądź jutro, to przynajmniej w poniedziałek, czyli z początkiem nowego tygodnia. No i co? Pozostaje mi tylko śmigać dalej na otwarcie sezonu do chłopaków i zobaczymy, co oni tam przygotowali.
I tak jak wspomniałem, jak nie pojawi się to pod koniec tego materiału, to postaram się zrobić wam oddzielny odcineczek z po prostu kilku jakichś takich akcji odnośnie tego całego przedsięwzięcia. Także jeszcze raz trzymajcie się. Miło było znowu gościć na swoim kanale. I cóż, pozdro, siemano.